Cześć Kasiu.
Cześć Tomek.
Ty byłaś na poprzedniej edycji kursu. Tutaj przyjeżdżasz mi pomóc, pracować z dziewczynami, z uczestnikami.
Tak.
Powiedz Kasiu, jak oceniasz ten kurs
No to, że jestem tutaj już drugi raz <laughs> i na procesie pranicznym jestem drugi raz i pojawiam się też na niektórych zjazdach, to świadczy o tym, że jest świetny po prostu i jest to takie doświadczenie zmieniające i poszerzające świadomość.
na procesie pranicznym? No właśnie, jak to poszerza świadomość? Coś,
W jaki sposób?
no, co się zmienia w tych ludziach? Jak ty ich obserwujesz? Bo też widziałaś ich od pierwszego zjazdu
No tak, na pewno zbliżają się do siebie bardziej.
do siebie samych.
Tak, do siebie samych. Są takimi osobami, które mają kontakt ze sobą. Zmieniają im się życia na plus.
Mhm.
Wchodzą w takie głębokie zrozumienie tego, co jest ich drogą życiową, a co nie jest.
Mhm.
I to widzę bardzo mocno. Oprócz tego pięknieją, <laughs> bo zaczynają żyć w zgodzie ze sobą, więc to też widać na zewnątrz, że no to jest dużo kobiet, więc widać po kobietach, że są coraz piękniejsze i takie w takiej harmonii ze sobą.
Mhm.
Ich życia się stabilizują, albo się harmonizują, albo się zmieniają w taki sposób, żeby dojść do takiej harmonii pomiędzy tym, co jest dla nas takie naturalne. Czyli na taką drogę naturalną dla siebie się wchodzi na tym kursie.
Mhm. Dziękuję, Kasiu.
Proszę.